I tu był wtedy wpleciony ten. Udać, że się przejmuję, czy mam być szczera z Jerrym? Nie należy nikomu źle życzyć, ale na potrzeby tej serii będę taka bitchy, niedobra bitchy. Jerry odchrząkuje. To zrozumiałe, że musi zachować neutralność wobec swoich pracowników, ale on też jej nie lubi. Musi wyzdrowieć. Zjadła nieświeże skrzydełka z kurczaka. Tak, i tu by się ten komplement z fast foodami przewinął. Nie potrafisz powstrzymać uśmieszku. Ironia losu, jak to mówią. Mówiłam jej, żeby odstawiła fast food, bo się roztyje. Pani detektyw. <laughs> Oj tam, oj tam, Jerry, przecież jej tu nie ma, nie musisz udawać, że tak nie jest. Skoro już o tym wspominasz, faktycznie nie rozumiem, jak może się tak obżerać. To niezdrowe. <clears throat> Co nie? Ale nie przyszedłem tutaj, żeby rozmawiać o niezdrowej diecie detektyw Kalman. Chciałem cię poinformować, że wysyłam cię na kolejną tajną misję. Co? Och, naprawdę. Znaczy to było takie, co, takie orientalne, no wiecie, o co chodzi. Ja wiem, co się wydarzy, więc jakby dla mnie to już nie jest zaskoczenie w tej historii. Ale dla was muszę trochę poudawać. Chcę, żebyś wiedziała, że to nie tylko z powodu zatrucia u Kalman mam ogromną wiarę w twoje umiejętności, Juliet. Ale tak między nami, to uważam, że idealnie nadajesz się do tego zadania. Od początku byłaś moją faworytką, dlatego powierzam ci sprawę miliardera. Oczywiście po chwili pojawi się drugi miliarder i będę chciała tę historię poprowadzić zupełnie inaczej niż za pierwszym razem. Będziemy uderzać do kogoś innego. Dobra, chociaż to nieoczekiwana wiadomość, to czujesz dziwną ekscytację, gdy przypominasz sobie słowa Sam Kalman. Przystojnego miliardera Jerry. <laughs> Co oni mają z tymi przystojnymi miliarderami? Przepraszam, szuflady zamknęłam. To pewnie emocje na myśl o zupełnie nowej przygodzie, bo czujesz, że serce bije ci jak oszalałe. Czy to koniec? Tak, mamy koniec. Oczywiście oglądam reklamę, aby zdobyć kolejne diaksy, więc pożegnam się, albo w sumie od razu się z wami pożegnam już tutaj w trakcie reklamy. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. To zapraszam na poprzednie odcinki, nie tylko z Love Sick, z innych serii, jeżeli ktoś nie widział. Zapraszam na następne, zapraszam na Klub Romantyki, bo nagrywam, tak? <clears throat> O dziwo. Dajcie znać, którą część Love Sick chcielibyście jako następną, czy Piękną Detektyw, czy Księżniczkę Lianę, czy może Bal Wampirów. Jestem bardzo ciekawa waszej opinii. Uważam, że powinnam dużo częściej was o to pytać, no bo to tylko dzięki wam, w sensie waszej aktywności jest odbiór i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie róbci dupci. Dobra, mamy ukończoną piękną detektyw. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. To powtarzam się. Dobra, nie przedłużam. Do następnego. Cześć, no i pa pa!